Magazyn. Znów sam. Wkrótce spojrzę strachowi prosto w oczy. Dosłownie. Wiedza to potęga. Wyświechtany slogan. Przed wojną nikt już chyba nie zastanawiał się nad prawdziwym sensem tych słów. Wiedza była dostępna dla każdego. Ojczym opowiadał, że przenośny telefon pozwalał znaleźć odpowiedź na dowolne pytanie. Wystarczyło parę ruchów palcem. Nikt nie zaprzątał już sobie głowy nauką, szukaniem ani pamiętaniem wiedzy. A potem nagle, w jednej chwili, cała wiedza wyparowała. Telefony zamilkły, baterie się wyczerpały, a ci, którzy wcześniej nie chcieli napełnić umysłu wiedzą, odczuwają głuchą pustkę. Wiedza znów stała się potęgą i wartościowym towarem. Zbyt wartościowym. Tu, w wielkiej bibliotece, zmagazynowano więcej wiedzy o ziemi i człowieku niż gdziekolwiek indziej. Ale za każdą literę wyrwaną z jej przepastnych trzewi trzeba płacić krwią. Archiwum. Podziemny magazyn napawał mnie przerażeniem. A co gorsza, nie wiedziałem ani gdzie, ani czego mam szukać. Ale nie dopuszczałem do siebie myśli, że cały mój trud na nic się zda. Czym są ci bibliotekarze? Nazwaliśmy tak te istoty, bo były zbyt przerażające, by pozostać bez nazwy. Jedno nie ulega kwestii. To nie są zwykłe zwierzęta. Nie mam pojęcia, co było punktem wyjścia w procesie mutacji popromiennej, ale są zdecydowanie zbyt sprytne jak na zwykłe zmutowane zwierzęta. W ich oczach widać błysk inteligencji. Nie mamy nawet pojęcia, co takiego one dostrzegają w naszych oczach. Ale jeśli nie uciekniesz, nie walczysz i tylko patrzysz wprost na jednego z nich, coś się dzieje. Pozostajesz przy życiu. Mimo że każdy z nich potrafi rozgnieść doświadczonego i dobrze uzbrojonego żołnierza jak robaka. Czy to możliwe, że patrząc człowiekowi w oczy, przypominają sobie, jak przez gęstą mgłę, że kiedyś także byli ludźmi? Cerkiew. Podróż do Sparty. Znalazłem dokumenty o D sześć, ale młynarz jeszcze nie wrócił. Nie wiedziałem, czy bez jego pomocy zdołam żywy wydostać z biblioteki, a wszystko zależało właśnie od tego. Han. Zawdzięczam mu wszystko. Gdyby nie on, mój zezwłok gniłby teraz w tamtym tunelu z anomalią. Nigdy nie dotarłbym do biblioteki. Gdyby nie on, Miller nigdy by na mnie nawet nie spojrzał.
Niezwykły z niego człowiek. Właściwie to nawet nie wiem, czy on w ogóle jest człowiekiem. Tak, to Hunter wysłał mnie na tę podróż, ale moim przewodnikiem jest Han. To niezwykłe, bo nawet ludzie Millera, nie uznający żadnych autorytetów poza swym pułkownikiem, liczą się ze zdaniem tego filozofa włóczęgi i wierzą mu. Posiada jakąś przedziwną władzę nad ludzkimi duszami. Chciałbym go jeszcze kiedyś spotkać. Mam wiele pytań, na które nikt poza nim nie zna odpowiedzi. Dlaczego w kościele? Czy chodzi o grube mury? Czy ludzie Millera wierzą, że tutaj mogą czuć się bardziej bezpieczni? Dziwne, że nawet ci, co stoją twardo na ziemi i potrafią patrzeć śmierci prosto w oczy, nadal szukają jakiegoś oparcia w niebie. Stalkerzy o tym nie mówią, ale u wielu z nich widziałem krzyżyki zawieszone pod ubraniem. Ktoś kiedyś powiedział, że po apokalipsie świat odwróci się do góry nogami. Piekło rozpanoszyło się wprost na powierzchni, a więc ludziom nie pozostało nic innego, jak schronić się w dawne piekielne dziedziny. Dlatego być może najpewniejszym schronieniem na powierzchni okazują się stare kościoły. Nic nie wiem na temat wiary, ale te ikony i freski zdobiące kościelne mury sprowadzają nawet na mnie jakiś dziwny spokój. Zupełnie jakby grzesznicy, którzy zniszczyli stworzony przez Boga świat, mieli wciąż prawo oczekiwać odpuszczenia. Mogli nadal modlić się o zbawienie. Ciemna Gwiazda, rozdział szósty, D sześć. Ciemny tunel, stukot kół i zapach śmierci. Tak rozpoczęła się nasza podróż do D sześć. Czułem jednak, że zbliżamy się do celu. Nadal mam swoje dziwaczne sny. Nie wiem już zresztą sam, czy to na pewno sny. Jeszcze nigdy nie spotkało mnie nic takiego. Te sny wyglądają raczej na wizję i stają się wciąż bardziej żywe, kłębią się w mym umyśle, nawet gdy już się obudzę. I wciąż nie pojmuję ich sensu. A jednak za każdym razem budzę się z bardzo silnym przeczuciem. Przeczuciem katastrofy. Takiej, która wyniknie z moich własnych poczynań. Jaskinia, katakumby. Śluza odgrodziła nas od chaosu tunelu. Wydawała się nie do ruszenia, tak jak i moi ówcześni kompanii. Wszystko zdaje się być w porządku. Ulman sobie dowcipkuje jak zwykle, Miller grozi mu ponadprogramowymi wartami. Cel jest już blisko i nic nas nie zatrzyma. Zwyciężamy w każdym starciu. Hunter miał rację twierdząc, że nigdy nie było i nie będzie na ziemi bardziej przerażającego drapieżnika niż człowiek.
Przecież nie ponoszę winy za ich śmierć. A mimo to mam wyrzuty. Zbyt szybko zacząłem się cieszyć, że tak łatwo nam idzie na ostatnim odcinku drogi. Od tego wszystko się zaczęło. Nie zdążyłem znaleźć się we właściwym miejscu we właściwym momencie. Nie zdołałem pomóc kumplowi, złapać zanim wychylił się poza krawędź śmierci. Sam sprowadziłem tych dzielnych chłopców na tę drogę, która okazała się być ich ostatnią. Nasz mały oddział topnieje w oczach. Patrzę na swoje dłonie w świetle ogniska i wciąż widzę na nich krew. Słyszałem już opowieści o tym, że budowniczy metra wcale nie byli pierwszymi, którzy zabrali się za drążenie tuneli i galerii w podziemiach Moskwy. Ukryte przejścia pod ulicami miasta istniały już za carów, ale i tak pracujący przy nich robotnicy natrafiali podobno na gotowe jaskinie i tunele, będące tam już od niepamiętnych czasów. Ich bezimienni twórcy odeszli tysiące lat temu, ale ich nieskończona sieć korytarzy nadal wiedzie znikąd donikąd. Teraz, setki pokoleń później, ja kroczę tą samą ścieżką jako ostatni z żyjących.